Na YouTubie już jestem 10 lat, zajebiście zmienił się mój świat, że ślepego to nie chce żadna lala, chuj w to Daro wciąż teksty napierdala. A kolegów mam dwóch, co mnie odwiedzają, no a inni to nie wiem, pewnie gdzieś mnie mają. Jeden z drugim mówił, że kontakt nie zerwie, za granicą dziś są, w czym są lepsi ode mnie. No a Daro to w ciuchy inwestuje, kiedy robi to, zajebiście się czuje, a dziewczyny nie szukam, to za kasę, pozdro dla prawdziwych, piję za zdrowie wasze. Me pomysły nagrywam na dyktafonie, później me wokale są na telefonie, łączę w całość, no i nowy tekst powstaje, później Daro na YouTubie to podaje. Ponad 70 tekstów nagranych czeka na swoją kolej, by być pokazanym na YouTubie na rolce właśnie też, a ty chcesz tego słuchać, sam, sama wiesz. I na koniec do tych, co mnie słuchają, pozdrowienia dla nich, przecież na to czekają. Dla hejterów to środkowy palec w górę, Daro życzy wam zdrowia, szczęścia i w ogóle.